Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i w dzisiejszym odcinku z Toilet Tower Defense przetestujemy sobie, jak jednostki z Święta Dziękczynienia poradzą sobie na Time Factory. No i oczywiście spróbujemy to zrobić na autoskipie, ale jeżeli będzie naprawdę ciężko, no to wyłączę z czasem. Wziąłem też Mikołaja, bo to jest jednostka farmiąca, a w tym evencie nie było farmy, więc wykorzystałem to i wziąłem Santę. Także Santa mi tu bardzo pomoże, jednak to jest najlepsza jednostka do farmienia kasy, więc lecimy szybko. Poza tym mam wszystkie jednostki z tego eventu: Turkey Speakerman, Turkey Cameraman, Large Turkey Speakerman i Chef TV Man. No i ustawiamy trzeciego Santa i możemy lecieć w jednostki, które nas będą broniły. I teraz tak, Turkey Speakerman i Large Turkey to są dwie jednostki AOE. Tutaj mamy 250 damage'u, tutaj 200, ale tutaj jest cooldown mniejszy, więc postawimy tą jednostkę tutaj w nadziei, że wybroni mi wszystkie te wave'y, które już tutaj przeszły. Tak, bo to jest 400 DPS-u na początku, a kolejnego postawimy tutaj i tutaj już jestem praktycznie pewny, że wybroni te wszystkie jednostki. Tak jest, no wybroni, które się tutaj pokażą na początku. Coś tutaj przechodzi, ale myślę, że w drodze powrotnej jeszcze to wybijemy. Teraz tak, czy damy radę jeszcze upgrade'ować tego Mikołaja? Nie, nie dałem rady, za to tutaj damy radę to upgrade'ować. Teraz może Mikołaj tak. I wiecie co, teraz jeszcze postawię. Zobaczmy, jak to tam idzie. Raz, raz, raz. Dobrze, dobrze. Całkiem spoko to idzie. Dobra, raczej da radę. Teraz postawię Mikołaja wyżej. <laughs> I jeszcze jednego Mikołaja wyżej. I jeszcze jednego Mikołaja wyżej. Tak jest. Teraz jak już to postawiłem, to postawię tutaj. Tutaj postawię Turkey Cameraman. To jest single target. I mam nadzieję, że on tutaj zacznie atakować i wybijać, tylko troszkę kaski potrzebuję. O właśnie, troszkę więcej. No dobrze, dobrze, jeszcze jeden chyba się przyda, co? Jeszcze jednego postawię tutaj, w nadziei, że zdobędziemy tyle kasy, żeby go upgrade'ować jeszcze. Tego bossa trzeba wybić. Ej, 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 dajcie mi kasę. Dobra, teraz? Teraz damy radę? Proszę, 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 proszę. Wybij to jeszcze. A, troszkę mało damage'u. Kurczę, postawić jeszcze jednego. Ja bym tutaj postawił jeszcze jednego Large Turkey albo szefa już, co? Szefa tutaj gdzieś postawię na tyłach.
I go upgrade'uję dwa razy, będzie już slow wchodził. Tu mam nadzieję, że to wybijemy, kurczę. Czy my to wybijemy teraz? Troszkę mało damage'u chyba mamy. Tutaj bym musiał upgrade'ować. Tutaj też bym musiał upgrade'ować. Dobra, spróbujmy w ten sposób. I <laughs> wiecie co, jeszcze tutaj single target dorzucę na tyłach. Może się przydać, będzie mały zasięg tutaj, w sumie mogłem go bliżej postawić, ale dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie teraz. Teraz cak, będzie większy damage. Dobra, mutant padnie jeden, padnie drugi, tak jest. Trzeci nie padnie, ale czwarty już padnie. Dobra, zobaczmy, jak to tutaj pójdzie. Może tutaj idzie lepiej. Mikołaj raz, Mikołaj dwa. Tutaj bym się musiał trochę na Mikołajach skupić, bo kasa jest potrzebna. Jetpack przechodzi. Aha, tutaj dostał stuna od razu. To ja może tutaj wabika dam, że jeżeli ktoś dostanie stuna, to właśnie on, a nie jednostka, która naprawdę ma damage. Jak to tutaj wychodzi? Oj, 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 oj. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Może... Nie, Mikołaja chciałem upgrade'ować. A, ale masakra, przed skipem nie dało rady. Dobra, jeszcze tego Mikołaja spróbuję upgrade'ować. Pozwólcie mi go upgrade'ować, proszę. Jest, dobra. Dobra, dobra, dobra. Teraz może się skupimy troszkę, żeby tutaj damage'u więcej było. Coś mi się wydaje, że ten boss mi przejdzie. Niestety, nie chciałbym tego, ale obawiam się tego i to bardzo. 1200 tu by się przydało single target jeszcze dorzucić co nieco. No, bardzo, bardzo co nieco by się przydało dorzucić. Tutaj te jednostki za dużo ich przechodzi. O kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze. Dobra, 1200 jest. Ja bym tutaj może szefa postawił i go upgrade'ował. Jeszcze raz by się przydało go upgrade'ować, ale nie wiem, czy dam radę. Dobra, tu będzie trochę damage'u. Zobaczmy, jak tutaj sobie poradzimy. Nie poradzimy sobie. Także musimy wybić całą resztę już teraz. Nie! Wszystkie stuny weszły! Masakra, dobra, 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 wybijemy do bossa, dobra, gitarka, jak boss padnie, dobra, to jeszcze pół życia mi zostało. Teraz tutaj, jak to będzie tutaj wyglądało? Kurczaki, 4 tysiaki by się przydały, żebym tego mutanta wybił. O, i nie ma? Są? <laughs> A nie, 33 tysiące. No zobaczymy, jak to na powrocie wyjdzie. Oby się udało. Mamy tutaj zasięg, nie ma, szef nie ma zasięgu tutaj. Szkoda, szkoda, szkoda. Kurczę, tutaj te jednostki za daleko przechodzą. Oj, bardzo daleko przechodzą. Te szybkie jednostki obyśmy rozwalili. 4 tysiaki, dajcie, dajcie jeszcze troszkę, troszkę kaski. Dobra, jest, 4 tysiaki, większy damage jest na szefie. Ja tego szefa może ustawię, żeby bił najsilniejsze jednostki. Także będzie trochę się ten damage rozkładał po wszystkich jednostkach. Ach, tutaj też może najsilniejsze. A te jednostki niech biją najszybsze, najmocniejsze.
Jak to tutaj wygląda? O kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze. Skip, skip, skip. Ja to skip wyłączę. Tutaj coś, jak to wygląda? Nie, masakra, masakrycznie to wygląda. Nie damy rady tego wybronić, nie damy rady. Jeszcze jednego tutaj postawię. Damy radę? Nie trzeba? Nie trzeba, dobra, damy radę. Gitarka, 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 gitarka. Czyli tego nie stawiam. To powinniśmy wybić. Tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak jak mówiłem, ustawiłem tutaj szefa, żeby wybijał najsilniejsze jednostki. Więc tutaj chłopaki jeszcze mają szansę to powybijać potem. Dobra, tutaj będzie wskakiwał na tego, nie? Dokładnie. Troszkę kiepsko. Teraz ten oberwie. <laughs> Wiadomka, no wiadomka, ale dobra, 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 dobra. Jakoś to ogarniamy. Chyba upgrade'uję jednego Santa wyżej, bo to powinno być wybite. Skip sobie włączymy i jeszcze raz go upgrade'uję. A co tam? Troszkę kaski mi wpadnie. Tutaj powinno być całkiem spoko na tyłach. Bossy będą padały i to szybko. My tutaj się skupimy. Skupimy się. Wakumy gdzieś tutaj się powinny zatrzymywać. Gdzie się wakumy zatrzymują? O, tutaj. Dobra, idealnie. Idealnie, idealnie, idealnie. Dobra, wszystko będzie wybite. Robaczek jakiś sobie tutaj idzie. Czemu ty nie atakujesz? Aha, nie ma zasięgu. Dobra, teraz jest zasięg. Tutaj raz, dwa, trzy. O kurczę, żeby na niego nie wskoczył teraz. Dobra, jest. Damage dobry. Tutaj to padnie. Powinno być git, tak jest. Tutaj też padną. Dobra, myślę, że spokojnie możemy skipnąć. I jeszcze raz sobie upgrade'ować tutaj. Czy damy radę zdobyć dwa tysiaki, żebym upgrade'ował jeszcze jednego? Zobaczmy. Tak jest, dobra, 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 dobra. Mamy upgrade'owane te dwa. Ja wiem, że lepiej by było upgrade'ować jednego na trzy tysiaki, na siódmy level, ale no miałem tylko dwa, więc wykorzystajmy to w ten sposób. Tutaj zróbmy skipa, raczej skipa, upgrade. Mam nadzieję, że to będzie dobry upgrade. I wiecie co? Jeszcze raz zrobię mu upgrade. A co tam? Niech bije, niech bije chłopak. I też mu dam, żeby bił najsilniejszą jednostkę, więc on tutaj już wybije je bardzo ładnie. Także tutaj będziemy mieli łatwiej na tyłach. I myślę, że spokojnie możemy skipnąć. Tak jest, to już będzie do ogarnięcia. Postaram się jeszcze te dwa Mikołaje na siódmy level wbić, bo powiem szczerze, że na 20 wave'ie to już by było najlepiej, żeby te Mikołaje miały maksymalny level, no a to tutaj się troszkę nie udaje. O kurczę, tutaj jednostka, która ma naprawdę dużo siły, została zestunowana. To niedobrze, to niedobrze, ale powolutku, powolutku idziemy do przodu. Tutaj 60, tutaj 40, tutaj 70. Dobra, powinno być ogarnięte. Myślę, że... O, chwila, poczekajmy, poczekajmy. Do 3 tysiaków. Myślę, że 3 tysiaki tymi jednostkami, które tutaj idą, damy radę nazbierać.
I dopiero wtedy skipniemy. Mam nadzieję, że na Santę nazbieramy. Nazbieramy tyle kasy. O, będzie idealnie. Zobaczcie, 3 tysiaki, dobra. I teraz mogę zrobić skipa. I co? I co? Jak już zrobiłem skipa i mamy 5 tysiaków, to się zastanawiam, Single target, czy może tutaj dać kolejnego szefa? Chyba damy kolejnego szefa na sam środeczek i spróbujemy go tak upgrade'ować, żeby on wszystko rozwalał i on będzie atakował znowu od przodu, nie? Od przodu wszystkie jednostki, także te najmocniejsze jednostki będą tutaj wybijane tym szefem, tą jednostką, tym Turkey kameramanem i o! I teraz to wygląda całkiem ładnie, także myślę, że mogę się jeszcze teraz skupić na Mikołajach, ostatnie wave'y, gdzie mogę się na Mikołajach skupić, a potem kompletnie pójdziemy w damage. No i mamy to, wave 27, wszystkie Mikołaje wymaksowane i teraz mogę iść w szefów, więc jako że tutaj już mam 13 jednostek, ale jeszcze nie jestem pewny, to autoskipu jeszcze nie włączę. Jeszcze chwilę się wstrzymamy, tak myślę do 30 wave'u, aż tutaj postawię troszkę jednostek i je wymaksuję. Oczywiście szefów będę stawiał, mają największy DPS, bo to jest 16, tak? Dobrze mówię? Tak jest. I one są jednak splash damage, więc więcej jednostek będzie naraz obrywało. Także taki jest plan. Teraz tylko wytrzymać, przetrzymać, upgrade'ować tutaj jednostki. Te jednostki też tutaj będę przestawiał troszkę, chociaż no tak, muszę je przestawić. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj można już skip <laughs> zrobić, można już skipa zrobić. Tak jest, tak jest. Mamy 8 tysiaków, zaraz będzie pierwszy szef wymaksowany i się zastanawiam. Korci mnie, żeby tutaj kliknąć już ten autoskip. Ciebie mogę usunąć? Myślę, że mogę cię usunąć. Czemu nie? O, teraz mamy 8,5. Pierwsze 8,5. Pierwszy szef wymaksowany. Tutaj postawimy następnego. Chciałbym jak najbliżej. I kolejnego też gdzieś tutaj. Wiecie co, postaram się jak najwięcej ustawić. O, w ten sposób. <laughs> Następny gdzieś, o, tego z tym będzie problem, ale dobra. Gdzieś tutaj. Nie, nie ustawimy go, bo już nie ma miejsca na następne. <laughs> Dobra, upgrade'ujemy kolejnego i myślę, że tam z tyłu, tak jak mówiłem, mogę już usuwać te jednostki powolutku. Tutaj jak ty masz, no masz Daleko jesteś, daleko jesteś, więc cię usuwam, tutaj też cię usuwam. No i stawiamy szefów. Szef, szef, szef. Raz i dwa i trzy. Dobra, no to co? No to upgrade'ujemy wszystkich. Włączę na chwilę autoskip. Zobaczymy, jak to z tym autoskipem teraz wyjdzie. Mamy już dwie jednostki wymaksowane. Jest coraz lepiej, coraz więcej siły mamy. Nie, nie ma miejsca, nie ma miejsca. Ahaha. Dobra, skoro nie ma miejsca, to tutaj zostawiamy, tak? Skupiamy się na upgrade'owaniu tego wszystkiego i tyle, i tyle. I zobaczmy, jak to pójdzie. Te jednostki na razie zostają. 31 wave, no i powiem, że chciałbym powiedzieć, że idzie super, ale za dużo tych jednostek, <laughs> za dużo tych jednostek, za mało siły na razie mam. Glitch tutaj jest, ale glitcha damy radę rozwalić. Dobra, wyłączę ten autoskip jeszcze, dopiero 3 jednostki mam wymaksowane. To nie jest tak dużo, jakbyśmy chcieli, to nie jest tak duży damage, jakbyśmy chcieli. Magnet, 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 jeden, drugi, trzeci. Dobra, slow wchodzi, widać, że slow wchodzi, to się wszystko zatrzymuje w pewnym momencie, ale czy damy radę? Dobra, tutaj się jednostki złapały, przytuliły, więc się troszkę zwolniło. Przechodzimy tutaj do bazowa. Bazow, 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 proszę, padnijcie szybko. Dobra, padają szybko, dosyć szybko padają. Jeszcze chwilę trzeba się jednak wstrzymać z tym autoskipem. Co tutaj mamy? Jeszcze nie mogę, jeszcze nie mogę. Ale skipnąć mogę, poczekamy. No i tak sobie spokojnie idę i wylądowaliśmy na wave'ie 40. Pokażę wam, jak to wygląda. Usunąłem wszystkie jednostki tam na tyłach, postawiłem wszystkie tutaj na środeczku, tak żeby miały jak najwięcej tutaj tej linii zasięgu, żeby rozwalać to jak najszybciej. Więc tak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery szefy jeszcze nie są wymaksowane, więc powolutku, powolutku idziemy do góry. Damage się robi. Teraz mamy Magnet Scientista i on ma 4 miliony życia, więc powiedzmy taki mały test przed 50. wave'em, przed bossem. Zobaczmy, jak to tutaj idzie. Już ma 2600, 2500, 2400. Nie idzie źle, tylko że ten boss będzie miał dużo, dużo więcej życia, <laughs> więc jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Na razie jest całkiem spoko, 40 wave do ogarnięcia. Można skipać dalej. Oczywiście idę już bez autoskipu, bo no damage jest zbyt mały, żeby sobie na autoskip pozwolić. No ale ważne, żeby dojść do ostatniego wave'u, żeby przejść ostatni wave. Czy się uda? <laughs> Zaraz zobaczymy. Jeszcze po drodze kilka wave'ów mamy, więc powolutku. Ale może przejdźmy do 45 wave'u, bo tutaj naprawdę pójdzie to powoli teraz. Zwolniej to bardzo. Tutaj już nas atakują magnet toilety. Z nimi sobie już radzimy. Została mi ostatnia jednostka do wymaksowania, w zasadzie ostatni levelek. Już mamy prawie maksymalny damage, jaki możemy tutaj zdobyć. Magnet Scientist 3.0 razy 2 to jest 9 milionów Życia. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzimy. Powinno być już na tym etapie dosyć spoko. Tym bardziej jak one się zestakują. O, w tym momencie to obie obrywają i to podobnie, tak? Tak, bardzo podobnie. Zobaczcie na ten damage, jak to życie tutaj znika, więc całkiem spoko. Całkiem, całkiem spoko, więc powiedziałbym, że mogę skipnąć, ale nie, nie mogę skipnąć, bo jak tutaj skipnę, to one już wyjdą, zaczną tutaj gdzieś przechodzić, nie nadążę potem tego wybić, więc nie, musimy po kolei wybijać. Zobaczmy dalej, jak to pójdzie dalej. Dalej idzie całkiem ładnie, tylko że tutaj Helmet Boss ma tarczę, ale dobra, nie, nawet z tą tarczą nie da rady przejść. Teraz plan jest taki, że muszę nazbierać tyle kasy, że jak usunę Mikołaje, to automatycznie będę mógł postawić następnych szefów i wymaksować od razu, więc zobaczymy się na 49 wave'ie, bo tam mamy takiego powiedzmy mini-bossa DJ-a. No i pojawił się DJ Toilet 2.0. Tutaj bardzo dużo stunów wchodzi, jak widzicie tutaj idą spać, ale usunąłem już wszystkie santy i postawiłem wszystkich szefów, wymaksowałem ich, tylko zasada będzie taka, no bo zobaczcie, DJ Toilet ładnie idzie, powiem szczerze, bardzo ładnie, 8 milionów ma, no i rozwalamy go dosyć szybko. Ale zobaczcie, 8 milionów, a ten boss będzie miał dużo więcej, nie wiem czy dwa razy tyle, więc w zależności od tego, jak szybko wybijemy wszystko, co przed nim będzie szło, to zaczniemy dopiero bossa bić. No i jeżeli boss będzie miał co najmniej dwa razy więcej życia, no to nie damy rady go tutaj wybić do tego miejsca, a 15 tysiaków to jest za mało, żeby przestawiać wszystkich szefów, więc będziemy musieli objąć inną strategię. Zaraz zobaczymy jaką, tylko zobaczmy, jak to tutaj pójdzie z tymi jednostkami, czy pójdzie dobrze, czy pójdzie źle. Oj, tu jest 5 milionów, nie, tu jest kolejne 5 milionów. O, Houston, mamy problem. Ile ty masz? Ile ty masz? Ty masz 16 700. No właśnie, no właśnie, o tym mówię. O tym mówię. Więc czekam, aż wybiję te wszystkie jednostki tutaj z przodu. Znaczy się teraz będą we trzech obrywali. Cała trójka będzie obrywała i mam nadzieję, że te dwa tam z tyłu padną bardzo szybko. Będę musiał wtedy usunąć jednego i usunę któregoś tutaj z przodu. Zobaczmy, tutaj mamy wskaźnik, ile jednostek jeszcze żyje. Więc o, teraz dwie i jeszcze jest jedna. Dobra, i teraz będę tutaj wabika stawiał, żeby on się zatrzymał na chwilę, bo myślę, że jeżeli się nie zatrzyma, to będę miał potem problem, tylko teraz bym chciał go usunąć, nie? <laughs> A skoro on tu jeszcze leci, to nawet go złapać nie mogę. Okej, Dobra, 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 ale mi tutaj przeskoczyło wszystko. Jesus, postawię go tutaj jeszcze. O właśnie, o to mi chodziło. Wskoczył na niego, bardzo dobrze. 7 milionów. 7 milionów życia jeszcze. Teraz co? Teraz postawię jeszcze tutaj i tego upgrade'uję na maksa. On będzie jeszcze troszkę damage'u miał. Jeszcze go trochę ubiję, ale na pewno na niego jeszcze wskoczy raz. Mam taką nadzieję. 4 miliony. O, super, super, super. I jeszcze go przestawię troszkę dalej. Jeszcze troszkę dalej. Nawet może z drugiej strony, gdzieś tutaj, żeby na niego wskoczył. Jak on tutaj stąd wskoczy tutaj, no to zasięg jeszcze będzie na Mikołajach. O właśnie, dobra. I jest gitarka! Udało się! Jej! A więc odpowiedź na pytanie, czy jednostki z Święta Dziękczynienia dają sobie radę na Time Factory? Tak, dają sobie radę, ale jest trochę ciężko, trzeba naprawdę się tam napocić, żeby to ogarnąć, więc czy polecam? Nie do końca, ale jeżeli nie macie innych jednostek, jak najbardziej dacie radę. No, niecałe pół godzinki czy pół godzinki, ale dacie radę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mam też nadzieję, że zostawiliście już subika pod filmikiem. Jeżeli nie, zróbcie to jeszcze teraz, będę bardzo wdzięczny. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej.